Cześć. Dzisiaj będzie krótko na temat czasu ekspozycji i na temat czasu naświetlania. W pierwszym odcinku namawiałem Was do wydłużenia czasu ekspozycji, tam gdzie robiłem zdjęcia na plaży nad Polskim Morzem. Może efekt nie był taki spektakularny, ale muszę Wam powiedzieć, że gdybyśmy mieli tego morza troszeczkę więcej w kadrze, wszyscy zauważyliby, że morze wyszło bardzo fajnie, wręcz surrealistycznie rozmazane. Takie efekty właśnie można uzyskać na przykład, jeżeli wydłużamy czas naświetlania w przypadku obiektów ruchomych, jak na przykład woda, czy w skrajnym przypadku nawet poruszające się na wietrze różnego rodzaju elementy, czy rośliny, czy chorągiewki, to ten efekt może być bardzo fajny, jeżeli wydłużymy sobie świadomie oczywiście czas naświetlania. Jeżeli wykonujemy zdjęcia obiektów będących w ruchu, to ten czas powinien być możliwie krótki, jeżeli chcemy oczywiście zamrozić dany element, że tak powiem, po prostu gdzieś w locie, czy przejeżdżający samochód, czy przelatujący ptak, czy cokolwiek innego, co porusza się szybko w ramach naszego kadru. I moim zdaniem z czasem jest sprawa prostsza zdecydowanie niż z przysłoną, dlatego że tutaj no, argumenty, dlaczego używać krótkiego bądź długiego czasu, są moim zdaniem dużo bardziej logiczne, prostsze i oczywiste niż w przypadku przysłony. W związku z powyższym na temat czasu naświetlania będzie krótko. Chciałem Wam pokazać kilka przykładów, które pokazują, jak można wykorzystać właśnie odpowiednio dobrany czas naświetlania. Popatrzcie na to zdjęcie. Tutaj mamy ptaka w locie, zdjęcie, które udało mi się zrobić jakiś czas temu. I zwróćcie uwagę, że gdyby nie bardzo krótki czas naświetlania, to ten ptak na zdjęciu wyszedłby zdecydowanie rozmazany. Czasami robi się specjalnie na przykład zdjęcia obiektów ruchomych przy wydłużonym czasie, ale kiedy chcemy wykorzystać tak zwany efekt panoramowania, czyli krótko mówiąc podążamy obiektywem za poruszającym się obiektem i chcemy, żeby sam obiekt był ostry, był wyraźny, nierozmazany, natomiast żeby rozmazaniu uległo tło. W tym momencie po prostu trzeba, no to wymaga niewielkiej wprawy, ale jeżeli będziemy podążali, tak jak powiedziałem, obiektywem za fotografowanym obiektem i w tym momencie na przykład wykonamy zdjęcie z czasem powiedzmy 1/30 sekundy, czy nawet dłuższym, to można uzyskać bardzo fajny efekt. Tutaj taki przykład, Słuchajcie, no jeżeli popatrzymy sobie na jakiekolwiek foldery na przykład samochodów, to bardzo często właśnie w celach takich reklamowych, żeby tutaj pokazać, jak to fajnie wygląda, jak on fajnie jeździ, jaki jest szybki i tak dalej, bardzo często z tego typu zdjęciami możemy się spotkać. To jest akurat nie moje zdjęcie, zdjęcie, które pobrałem z ogólnodostępnego archiwum tego typu zdjęć w internecie. I teraz chciałbym podzielić się z Wami jedną taką radą, dosyć użyteczną, praktyczną, dotyczącą czasu naświetlania, bo jeżeli chcemy wykonać zdjęcie z ręki, bez korzystania ze statywu, no bo nie mamy takiej szansy, nie mamy statywu przy sobie, ewentualnie wykonujemy powiedzmy jakieś różne zdjęcia, nie wiem, na jakiejś imprezie, czy w takich warunkach, gdzie powiedzmy musimy cały czas biegać i na przykład ze statywem byłoby nam niewygodnie. Jak wykonać bezpiecznie zdjęcie i mieć prawie pewność, że te zdjęcia nie będą poruszone. Oczywiście zakładam, że trzymamy aparat w miarę pewnie i jaką zasadę należy stosować. Ogólnie przyjmuje się taką bardzo uproszczoną zasadę, że jeżeli fotografujemy obiektywem o ogniskowej X, to czas naświetlania nie powinien być dłuższy niż 1 przez x sekundy. Proszę zwrócić uwagę, że bardzo często na przykład fotoamatorzy, którzy korzystają z lustrzanek i mają na przykład obiektyw typu zoom ze zmienną ogniskową, oczywiście fajnie jest na przykład przybliżyć sobie obiekt fotografowany, zwiększyć ogniskową, tylko w tej sytuacji trzeba właśnie pamiętać o tej zasadzie, żeby zrobić takie zdjęcie na przykład z odpowiednim czasem. Czyli jeżeli na przykład zwiększamy ogniskową obiektywu do 60 mm, to czas naświetlania nie powinien być dłuższy niż 1/60 sekundy. No chyba że mamy naprawdę stalowe ręce i jesteśmy pewni swojego uchwytu, że nie poruszymy aparatem w trakcie wykonywania zdjęcia. Oczywiście tak czy inaczej, zawsze jeżeli korzystamy z jakichś takich dłuższych czasów naświetlania, dobrze znaleźć na przykład jakiekolwiek podparcie dla rąk, na przykład, czy oprzeć się gdzieś o ścianę na przykład z aparatem i w tym momencie przymierzyć, bo to daje nam troszeczkę większą pewność, oczywiście w sytuacji właśnie, jeżeli pracujemy z dłuższym czasem naświetlania, a nie chcemy uzyskać poruszonego zdjęcia. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące czasu ekspozycji, do czasu ekspozycji ja swoją drogą to jeszcze wrócę przy okazji takiej, jeżeli będę gdzieś w jakimś właśnie fajnym plenerze, gdzie będą obiekty ruchome i będę mógł, krótko mówiąc, pokazać, jak wykorzystać do takich, no, trochę bajkowych, surrealistycznych celów właśnie długi czas naświetlania. Tutaj możecie zobaczyć na przykład jakieś takie 2-3 przykłady, jak wyglądają tego typu zdjęcia.
To jeszcze na temat długiego czasu naświetlania postaram się przygotować jeden odcinek, żeby pokazać, jak takie efekty można uzyskać. Tymczasem pozdrawiam, życzę dobrego światła, udanych kadrów. Trzymajcie się.